Witam, Cezary Andrzejczyk, to jest Biznes Focus. Będę dzisiaj rozmawiał z moim gościem o przyszłości technologii i usług marketingowych, które mogą pomagać firmom optymalizować ich biznesy. Mike Korba, CCO i co-founder User.com, jest gościem Biznes Focus.
Dzięki wielkie za zaproszenie.
Dzień dobry. Będziemy rozmawiać o bardzo szeroko pojętej branży usług marketingowych, ale wy jesteście firmą, która, można powiedzieć, wprowadziła mocne rozwiązania technologiczne do branży marketingowej. No nie pierwszą, nie ostatnią, ale jedną z wielu, ale udało wam się wybić w pewnym tam wąskim odcinku. Za chwilę sobie o tym porozmawiamy, bo będziemy właśnie starali się zacząć od takich kwestii ogólnych, żebyś mógł potem opowiedzieć wasz business case, żeby też widzowie mogli się z tym zapoznać. Z tego, co ja się orientuję, User.com to jest po prostu usługa marketingowa dla firm, czyli można powiedzieć, że B2B stricte.
Tak, korzystają z nas firmy.
I jak ktoś taką usługę sobie postanowi kupić i za nią zapłacić, to co dostanie?
To jest User.com jest narzędziem dla firm. My jesteśmy usługą sprzedawaną w modelu, to się ładnie nazywa SaaS, czyli Software as a Service.
As a service, tak.
Tak, oprogramowanie kupowane w modelu subskrypcyjnym, natomiast tam ten serwis, czyli usługa jest istotna. Z naszego narzędzia korzystają firmy takie jak Bricomarché, Castorama, Apart, jak również, nie wiem, ING Księgowość, Infact, BNP Paribas. I nasze narzędzie jest pewnego rodzaju CRM-em, czyli CRM to jest oprogramowanie do Customer Relationship Management, czyli do budowania relacji z klientem, a User.com specjalizuje się w biznesach, w obsłudze biznesów, którzy mają setki, czasem setki tysięcy, a czasem miliony użytkowników, klientów, czyli są to bardzo często serwisy internetowe albo sklepy e-commerce'owe, usługi internetowe. Tam, gdzie są użytkownicy, a nie tylko klienci, to najprawdopodobniej potrzebujemy takiego user.com. My się definiujemy dosyć wąsko jako narzędzie marketing automation, czyli do automatyzacji marketingu, ale w dużym uproszczeniu to zbieramy dane o aktywności użytkowników na stronie internetowej, w aplikacji mobilnej, czasem w fizycznej lokalizacji, tak jak skanujemy sobie karty na przykład w fizycznych lokalizacjach lojalnościowe. Zbieramy komplet danych o tych wszystkich użytkownikach, tworzymy profil pojedynczego Jasia Kowalskiego i na podstawie tego, co on robi, Wysyłamy właściwą wiadomość do właściwej osoby we właściwym momencie. Czyli jak najlepiej to na przykładzie zaprezentować, jak wchodzisz do sklepu internetowego i dodajesz produkt do koszyka, ale z jakichś niewyjaśnionych przyczyn nie kończysz tej transakcji, to maila z porzuconym koszykiem nie wysyła ci system sklepowy, a wysyła ci narzędzie klasy Marketing Automation, czyli właśnie takie narzędzie jak user.com.
Okej. Czyli z tego, co mówisz, ten opis wskazuje na to, że to jest coś, co już jest na rynku jakiś czas. Generalnie, bo rzeczywiście ta automatyzacja marketingowa funkcjonuje. A na jakim etapie rozwój tego typu narzędzi i rozwiązań jest w Polsce? To znaczy, jakbyśmy porównali do dużych rynków typu Stany, Niemcy, UK, to jak my stoimy pod tym względem?
Możemy być dumni z polskiej myśli technologicznej w obszarze martechu, czyli technologii marketingowych, albo nawet wężej w obszarze tej automatyzacji marketingu. Mamy kilku naprawdę światowej klasy mocnych graczy, czy user.com, czy krakowskie Salesmanago, Edrone, Synerise, czy z nadmorza GetResponse. Mamy sporo podmiotów, które z sukcesem zdobywają rynek polski, ale też bardzo dobrze radzą sobie na rynkach zagranicznych. Jak rozmawiam na przykład z ludźmi z Bałkanów, no to polskich graczy po prostu podziwiają, że jak wy możecie mieć, tak, jak wy możecie mieć tyle mocnych rozwiązań z jednego kraju.
Jesteśmy benchmarkiem. Okej. To jak patrzysz na to, w którym momencie teraz jest rynek, jak wy się tam plasujecie, a rynki te większe, bo powiedziałeś o Bałkanach, ale na przykład rynki większe, wiadomo, Ameryka no to jest zawsze pod względem tych rozwiązań związanych zazwyczaj z obsługą klienta czy sprzedażą dużo przed nami, a może niekoniecznie, to w jakim punkcie jesteśmy i czy to też już jest taka czołówka? Bo w Europie zakładam, że jest nieźle, ale co właśnie ze Stanami? Czy jakieś amerykańskie firmy też przychodzą tutaj i interesują się, nie wiem, chcą nabywać firmy polskie albo chcą wchodzić w Europę poprzez jakieś podmioty polskie, czy poprzez akwizycję? Czy mamy już taką dobrą pozycję, czy nie do końca?
Wydaje mi się, że od kilku lat w tej wąskiej niszy, nazwijmy to, automatyzacji marketingu, ona kiedyś była zarezerwowana tylko do największych firm, dla korporacji.
W tym momencie z uwagi na rozwój takich przyjaznych dla użytkownika trendów technologicznych właśnie jak no-code czy low-code, czyli że narzędzia są dla ludzi i łatwo sobie wszystko ustawić bez umiejętności programistycznych. Polski i europejski rynek naprawdę jest ciekawym rynkiem do rozwoju. Tacy gracze jak Salesforce czy Emarsys, czyli odnoga SAP-a, już wiele lat temu wchodziły na polski rynek, natomiast ja akurat jako osoba specjalizująca się w europejskim rynku widzę taki trend i to jest pewna taka nasza hipoteza biznesowa, że amerykańskie firmy, które wchodzą na polski rynek, spotykają się zwłaszcza w dużych organizacjach z pewnym niezrozumieniem. Czy GDPR, czy e-privacy, prawda, czyli regulacje prawne są niezrozumiałe dla Amerykanów. Oni mają troszeczkę inne podejście do kwestii prywatności, ale też do kwestii inne regulacje w tym zakresie.
I też inne regulacje w tym zakresie.
To, żeby było śmieszniej, to obecnie Biden i Stany Zjednoczone wzorują się na tym, co Unia Europejska wprowadziła jakiś czas temu, zarówno na poziomie GDPR-u, czyli tej naszego polskiego RODO, jak i chociażby AI Act, czyli kwestii związanych z regulacją sztucznej inteligencji.
Dobrze. To już wiemy, jak wygląda usługa, do kogo jest kierowana, kto za nią płaci, jak działa. A teraz porozmawiamy jeszcze więcej o biznesie. No bo jak każda firma jesteście po to, żeby zarabiać. A wiem, że ostatnio pojawił się inwestor branżowy, francuski. Jakbyś mógł powiedzieć, jak to zmienia sytuację, skąd ten inwestor i co dalej w takim razie? Jak będzie ten rozwój wasz wyglądał?
To taki bardzo skrótowa historia. Jako user.com funkcjonujemy na rynku od około 7 lat. Zaczynaliśmy jako startup technologiczny UserEngage.io, następnie userengage.com. W 2008 roku zdecydowaliśmy się na polskiego inwestora branżowego, czyli firmę obecnie notowaną na giełdzie Vercom S.A.,
Mhm. Znana.
poznańskiego gracza. Vercom robił porządek w swoim portfolio, nazwijmy to, narzędzi. To u nas był tylko inwestorem mniejszościowym i Vercom skupia się raczej na firmach takich małych i średnich, natomiast nasza ścieżka rozwoju była kierowana do coraz większych firm, korporacji, które, tak jak mówiłem, mają setki tysięcy, czasem miliony tych użytkowników. Dodatkowo Vercom miało kilka narzędzi klasy Marketing Automation w swoim portfolio i wspólnie doszliśmy do wniosku, że może porządek w portfolio inwestycyjnym Vercomu oraz nasz kierunek rozwoju jest dobrym pomysłem, żeby zastanowić się nad jakimś kolejnym krokiem. User.com z końcem października wyszedł z inwestycji w user.com z dwuipółkrotnym zwrotem z inwestycji, także wydaje mi się, że są zadowoleni. Natomiast cała spółka user.com połączyła się z francuskim podmiotem Positive Group. I Positive Group to grupa firm z obszaru marketingu, technologii marketingowych z siedzibą we Francji, natomiast obecnie grupa, nazwijmy to na zakupach, kupująca podmioty z różnych rynków, zarówno z rynku niemieckiego, jak i z rynku włoskiego, obecnie też z rynku polskiego, tworząca takie portfolio rozwiązań dla różnych sektorów rynku. No a dla nas jako user.com to szansa na wejście na rynek francuski, czy na rynek niemiecki, czy na rynek włoski, nie poprzez organiczne budowanie tam struktur od początku, tylko posiadanie tam struktur właśnie innych podmiotów z grupy, abyśmy mogli wejść na rynek francuski jako francuska firma, na rynek niemiecki jako niemiecka firma i nie budować wszystkiego od podstaw, no bo wychodzenie na rynki zagraniczne, chociaż jak czyta się artykuły, to są proste rzeczy, tak? Tłumaczymy stronę, zatrudniamy handlowca i od razu jesteśmy na rynku zagranicznym. W praktyce, jak porozmawia się z osobami, które faktycznie przeszły tą ścieżkę, jest to dużo bardziej skomplikowane wyzwanie.
Poruszyłeś ten wątek ekspansji jakby zagranicznej, więc myślę, że możemy go przez chwilę kontynuować. Czyli rozumiem, że ten nowy francuski inwestor i partner może otwierać takie ścieżki, ale czy to oznacza, że wy do tej pory nigdzie za granicę nie wychodziliście i skupialiście się tylko na Polsce?
Tak. Nie, w żadnym wypadku. User.com była zawsze od pierwszego dnia firmą globalną z siedzibą w Polsce. Natomiast w naszej tej siedmioletniej historii my zaczynaliśmy od firm małych i średnich w modelu obsługi klienta takim SaaS-owym, ale to się tak branżowo nazywa low touch, czyli mieliśmy wsparcie na czacie, były jakieś poradniki, natomiast raczej byliśmy narzędziem tanim, a co za tym idzie, skierowanym do mniejszych firm z mniejszą bazą i nie posiadających wewnątrz tych struktur takich doradczych, wdrożeniowych, takich jak podmioty typu Salesforce. Natomiast nasza ścieżka pokierowała nas w stronę większych klientów i 5 lat temu portfolio klientów user.com to było 80% zagranica, 20% Polska. Obecnie powiedziałbym, że jest to raczej 50-50, a w kontekście pozyskiwania nowych klientów to 70% nowych klientów pozyskujemy na dziś dzień w Polsce, bo są to, tak jak mówię, większe organizacje. My się musieliśmy też nauczyć, jak pracować z większymi organizacjami. Natomiast teraz, gdy już mamy te wewnętrzne procesy dopracowane i umiemy wdrażać naszą technologię właśnie w takich firmach, jak wspomniałem na początku, Castorama, Bricomarché czy Wakacje.pl, możemy ten know-how, który zgromadziliśmy w organizacji, przekuć na wychodzenie na rynki zagraniczne, jak francuski i niemiecki, a Positive Group dostarcza nam idealne zasoby ku temu.
Okej. To teraz jak już mamy fundamentalnie przedyskutowane, co robicie, dla kogo, że macie fajnego inwestora, partnera, to powiedz proszę, co przez najbliższe 2 lata planujecie, co chcecie zrobić w ramach tych rzeczy, o których już mówiłeś oczywiście, również na innych rynkach. I czy to są takie cele bardzo konkretnie opisane, określone, czy może raczej macie jakiś kierunek strategiczny, a rzeczywistość jak zawsze będzie weryfikować to wszystko?
Mamy obydwie rzeczy pokryte. To znaczy zarówno mamy określoną misję, strategię i kierunek strategiczny, tak jak to ładnie, ładnie ująłeś, także wiemy, gdzie podążamy, jak i konkretną roadmapę zarówno rozwiązań technologicznych, które wprowadzamy w ramach naszego rozwiązania, tylko że technologia tak szybko się zmienia, że konkretny plan na 2 lata jest raczej nierozsądny. Wiesz, ChatGPT skończył dopiero rok, a generatywna sztuczna inteligencja w pewien sposób wywróciła, znaczy nie wywróciła, bo tak naprawdę u osób, które zajmowały się tym od wielu, wielu lat, to nie było jednego dnia, tylko stała się bardziej modna i zyskała lepsze publicity, bym powiedział, wśród marketerów, ale ogólnie wśród osób zajmujących się biznesem. Także mamy konkretny plan. Może powiem o takich konkretach na kolejny rok. W pierwszym kwartale 2024 uruchamiamy user.com France jako jednostkę. W ramach grupy tam był podmiot, który specjalizował się w takim doradztwie, w takim ETL-u, nazwijmy to, czyli bardzo wąska branża Extract, Transform, Load, czyszczenie danych na przykład z sieci retailowych, z danych paragonowych, jak je zdigitalizować, żeby później przełożyć na taki experience wewnątrz mobilnej aplikacji.
I Q1 to jest wejście na rynek francuski, natomiast jak nauczymy się pewnych rzeczy jako taka działanie, jako grupa globalna, wymianę pewnych doświadczeń, wymianę pewnych zasobów europejskich, no to sądzę, że Q4 to będzie rynek niemiecki i najprawdopodobniej włoski. Równolegle dosyć agresywnie działamy, mamy plany na rynku hiszpańskim. Do końca 2026 roku, aby nie rozmywać swojego fokusu, skupiamy się na rynku europejskim, bo rozumiemy, że on jest... Widzimy na nim potrzebę, którą chcemy zaadresować w kontekście legala, w kontekście bezpieczeństwa danych i w kontekście tego, co duże firmy boli w ofercie amerykańskich dostawców. Natomiast w dalszej perspektywie cały czas jesteśmy dostępni, prawda, user.com z defaultu wyświetla się w języku angielskim i można podpiąć kartę, także klienci z rynków amerykańskich czy z rynków azjatyckich cały czas z nas korzystają i cały czas mogą, nazwijmy to, wykorzystać nasze narzędzie, czy wykorzystać naszą technologię. Natomiast nasz fokus w kontekście resursów, no to jest jednak Europa.
Na koniec zapytam cię jako jednego z founderów, czy akceptowałbyś i przewidujesz może taki scenariusz pod tytułem giełda kiedyś, jako jedna ze strategii wychodzenia czy cashowania też się na tym biznesie. Ale oczywiście rozmawiamy o jednym z scenariuszy, który wiele takich grow-upów jak wy bierze pod uwagę na jakimś etapie.
Nigdy nie mów nigdy. Polska giełda? Teraz już raczej nie, z uwagi na to, że należymy do podmiotu francuskiego.
Może jakiś dual listing.
Może jakiś dual listing. Mam kilku znajomych, którzy zdecydowali się, czy to na New Connecta, czy to na polski główny rynek. I po rozmowach z nimi raczej nie na polski listing, natomiast IPO jest pewnym rozwiązaniem, w którym każda większa spółka take <laughs> it into consideration. Czyli myślimy o tym, natomiast na najbliższe lata, przynajmniej do 2016 nie jest to w naszych planach.
I bardzo konkretnym akcentem, konkretną odpowiedzią kończy rozmowę Mike Korba, CCO i co-founder User.com, był gościem Biznes Focus. Dziękuję ci bardzo.
Dzięki wielkie za zaproszenie.
Dzięki, że jesteście z nami. Biznes Focus zawsze w czwartki, tylko w telewizji biznesowej. Zapraszam i do zobaczenia.